I bardzo się dziwiłem, że jest taka wielka różnica, że jak Anglik mówi, to jest taki gość, który mówi, dokonuje jakichś ruchów, po trzech minutach opowiada dowcip, jest do, dobrym mówcą. A jak wychodzi Francuz czy Belg, mówi monotonnie, bełkocze, ale tak myślę, no może mi się tak zdaje, bo, bo francuskiego nie znam, więc na tych słuchawkach próbuję, ale później rozmawiam z ludźmi, większość miała takie odczucie i wreszcie ktoś mi mówi, że to jest tak, że po prostu w Anglii są wybory większościowe. I że jeżeli chce się wygrać takie wybory, trzeba umieć mówić. Bo co to znaczy być parlamentarzystą? Co to znaczy być radnym? No jednak mówić, przekonywać, tak?
Wybory większościowe zmuszają ludzi do pracy.
Do, zmuszają do pracy, ale też zmuszają do artykułowania swoich poglądów i tak dalej. A w wyborach proporcjonalnych w dobrym znaczeniu mogę być tylko i wyłącznie jakimś fachowcem od czegoś, ale bardzo często nie muszę umieć nawiązać kontaktu z ludźmi. I to w pewnym momencie powoduje to odizolowanie, że przecież ja jestem fachowcem od kanalizacji, zrobiłem taką piękną kanalizację i ją na, na, na ko- kokardkę zapiąłem, ale ludzie tego nie chcieli, tak? No to durni ludzie, tak?
Czy jest jeszcze, a propos, a propos durnych ludzi, to jest też takie przekonanie wśród polityków.
To znaczy to, to trochę tak funkcjonuje.
Ja miałem taką dyskusję z profesorem Glińskim, niedoszłym premierem w Lublinie tam kilka miesięcy temu. Jego argument przeciwko jemu był taki, że społeczeństwo nie dorosło. To jest taki przykład, czy, czy nasze społeczeństwo jest jakieś inne niż, niż brytyjskie, francuskie, australijskie, tam gdzie są, no, ja uważam, że nie. Bo taki przykład Nowej Zelandii, która miała jednomandatowe okręgi, wprowadzili system mieszany, czyli pół na pół, trochę proporcjonalnych, no i zrobiono badania po trzech latach i się okazało, że się posłowie podzielili po, po linii wyboru, czyli ci z proporcjonalnych właściwie przestali pracować, bo i tak mają pewne miejsce, a ci w jednomandatowy dalej pracowali. I to, to jest statystyka pewna, której się nie da oszukać i, i to, czy społeczeństwo jest takie, czy inne, to, to oczywiście ma to pewne, my jesteśmy tutaj jakoś tam skonstruowani przez historię i tak dalej, ale, ale jednak mechanizm wyborczy też uczy pewnych postaw. I te J O W dają pewne narzędzie dla, dla obywateli, które jest no, podstawowym. A czy my to wykorzystamy, no to już jest nasza sprawa. Albo tak, albo nie. To my sobie wybierzemy. Jeśli ten poseł będzie beznadziejny, czy radny, no to za cztery lata zawsze można odwołać.
Ja, jak mi mówią o tym, że, że jako społeczeństwo nie dojrzeli, dojrzeliśmy, to ja zawsze opowiadam, że nie jestem w stanie zrozumieć inaczej jak pewien, pewną zbiorową mądrość, że ludzie w przeciągu nie zmieniają się preferencje wyborcze aż tak bardzo, ale potrafią różnie przenosić akcenty przy wyborach.
Czyli wybrać innego.
Tak? To znaczy jak wygrał PiS w dwa tysiące piątym roku, to mimo wszystko z perspektywy odbieram, że to był głos mieszkańców Polski, którzy chcieli, żeby pewną kwestię korupcji ukrócić.
Lada moment później były, wcześniej czy później wybory do Europarlamentu, gdzie był większy akcent na Platformę, bo Platforma była postrzegana jako partia bardziej proeuropejska, więc pewno myślano w tych kategoriach. Ale czasami jest tak, że są miejsca, gdzie jest bardzo silny PiS, bardzo silna Platforma, a burmistrzem zostaje facet o pochodzeniu w Rzeszowie, tak, pochodzeniu ezeldowskim, który jest znakomitym skądinąd gospodarzem Rzeszowa. I ludzie w tych wyborach samorządowych mają gdzieś, jaki on ma emblemat, bo oni chcą mieć dobrego gospodarza. I czy to jest przykład na głupotę Polaków? Ja odbieram, że kierują się zdrowym rozsądkiem, tak? Próbują zobaczyć, co jest najważniejsze i szukają pewnej odpowiedzi. I może te odpowiedzi w dłuższej perspektywie okazują się trafione, tak? To znaczy są oczywiście wpadki, tylko że jak w Polsce jest trzy tysiące gmin, to nie ma takiej siły, żeby wszędzie wybrano najlepszych. Ja uważam, że najpiękniejsza definicja demokracji jest taka, że to jest taki system, który daje szansę nie wybrania najgorszego, tak? Może to jest pesymistyczna yy, definicja, ale, ale tak jest. Mi się wydaje, że Polacy nie odbiegają i że...
Znaczy nie musimy mieć kompleksów.
No bo jeżeli to ma być tak, że ktoś inny decyduje, no to okej, może to jest lepsze, tylko nie nazywajmy tego.